O, przepraszam.
O, przepraszam. <laughs> Tak na szybko. O, przepraszam, ząb mi wypadł.
A tamta gruba, co siedzi przy szafce, jest taka gruba, mogłaby być chuda.
<laughs> Taka gruba mogłaby być chuda. To akurat śmieszne było.
Jak leci, kurwa. Robi wrażenie.
Nie, no to przesada jest.
O, nieźle, nieźle.
To czy mogę się umówić z tą koleżanką bez okularów?
No.
Mogę, będę cię tutaj całował. Będę tak ci tutaj usta, tu ci będę całował, te piękne usta tutaj.
No. <laughs>
Później ci pocałuję policzki, później ci pocałuję główkę 30 razy, później z języczkiem ci będę całował.
O kurwa.
No, chciałbyś.
No, marzenia się spełniają. Ja lubię to, lubisz to suczko, lubisz to suczko.
No, ale
<laughs> Pojebany, kurwa. Co on pierdoli, kurwa? <laughs> Naprawdę, jemu coraz bardziej odpierdala. Słuchajcie, no, patrzcie na niego i słuchajcie go, co on mówi, kurwa.
No, marzenia się spełniają. Ja lubię to, lubisz to suczko, lubisz to suczko.
no, ale nie wszystkie.
Lubisz to suczko. <laughs>
<laughs> Ale Ryszard dobry scenariusz tego napisał, no.
70, kurwa, nie może. Ale dobra, 17 miały, to kurwa jest dobry tekst. Dobry tekst, dobry kurwa widzowie tekst na podryw. Chyba ci cycki swędzą, a jak nie, to cię biust swędzi? A jak ma 17 lat, mówicie, jak ma 17 lat, to mówicie do niej, lubisz to suczko, lubisz to suczko. <laughs> Kurwa.
Dobra, zapamiętam.
Kurwa, ja pierdolę, jak ja mam teksty na te dziewczyny o Meglu, widzowie, to masakra. Cześć. Robisz live'a?
Nie, a ty?
No ja robię.
Tak? Robisz live'a?
Tak, ogląda cię teraz 144 osoby.
Pozdrawiam wszystkie 144 sobie, napiję się ze mną alkoholu. Ja bym chciała was ukochać tutaj. Ja was...
Ale masz, piękna jesteś, jesteś bardzo piękna.
Dziękuję, ja was tutaj wszystkich zgarnę, tak?
Masz takie fajne tutaj, takie.
Ja was tutaj... Nie.
A robisz jakieś konkursy giveawaye?
Nie, jeszcze nie, nie mam żadnej współpracy na razie.
A chciałabyś mieć ze mną? Wypromuję cię. Będziesz miała 6000 subów.
A ten, co dostanę jakby, w sensie kurwa, no współpraca, jak ta współpraca by wyglądała, no?
Pierwsze, spotkasz się ze mną,
<laughs> No tego właśnie coś czułem, kurwa.
pogadamy, to jest jedna rzecz, a druga rzecz, będą cycuszki mielone.
No.
Cycuszki będą mielone.
Nie no, kurwa.
<laughs> Pojebany, kurwa. Co on mówi?
Wbijemy ci 6000 subów, ale będą cycuszki mielone. Kurwa. Będą mielone. Ty słyszycie to? To chyba Dorota.
Kurwa.
Pamiętone cycuszki, możemy współpracę zrobić.
O kurwa. Twoi tutaj jakby widzowie bardzo mi spamują na czacie, powiedz, żeby na Discorda wbił.
Widzowie.
Bardzo mi się to nie podoba.
To zaraz wbiję, to powiedz, że wbiję, powiedz.
Cisza nocna patusie jeba. No bez przesady, kurwa. Co ja robię?
No, słyszycie? Zaraz wbiję do was na Discorda.
Tam w ogóle, ja w ogóle się dowiedziałem, że za tą ścianą jakaś psychiczna baba jest, kurwa, i to ona puka. To nie jest sąsiad, tylko jakby tak, kurwa, to z innego jakby, nie wiem, mieszkania jest. Pierdoli mnie to, kurwa. Zaraz będziemy pukać.
Ok, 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 ok.
A ile masz lat? Tak szczerze, koleżanko.
20 w tym roku.
<clears throat> No kurwa.
Ja mam 23, a może umówimy się na spotkanie?
A wygląda, jakby miała z 26.
<laughs> Kurwa, bo... <laughs> A skąd jesteś?
Ja z Łodzi.
Z Łodzi? No, a na pewno masz
Na streamie z Dorotą Welą to też ona puka? Tak, no.
23?
Tak, 23, na serio.
To który jesteś rocznik?
No zgadnij, no 23 policz.
No to ty policz.
<laughs> Ale się wkopał. Uwaga, to może być ciekawe.
No to policz.
No ty policz.
No, nie moja wina, że nie umiesz liczyć, 23.
Nie, ja właśnie sprawdzam twoją wiedzę.
Moją wiedzę, ja mam taki intelekt, żeby cię rozbił.
No to co mi powiesz takiego, co by mnie rozbiło?
Serio. Po pierwsze, masz zajebiste cycuszki, podobają mi się. Ale by mnie pamiętali.
<laughs> Ja pierdolę. Nowy Jasper, kurwa, się tak zachowuje.
Po pierwsze, masz zajebiste cycuszki, podobają mi się. Ale by mnie pamiętali. To jest jedna rzecz, druga rzecz. Moi widzowie to nawet by lubiliby to.
Widzę, by to lubili.
Ale to nie zaskoczyłeś mnie wiedzą, tylko... Nie wiem, kurwa, nawet czym. Nie wiem, jak to skomentować.
<laughs> Nie wiem, skomentować.
Wstań, nie mogę, makabra.
Co wy widzowie, rozbiłem ją! Buu, buu.
Ej, bo ja słyszę... Czekaj. Dobra, wracajmy do tego. Jeżeli masz 23 lata, to który jesteś rocznik?
06, 04, a resztę ci sobie wymyśl. Pomyśl.
O co chodzi 0604?
Rocznik 06, 04. Mam rocznik 06, 04, a resztę 23, a to sobie dolicz, jaki mogę mieć rocznik końcowy.
Nie wiem, może jakieś 99?
1990.
No to masz 32.
23.
A który mamy rok teraz?
2022.
No, czyli do 2000 masz 22 lata, nie?
Tak.
A do 90 masz 32 lata.
No może to dobrze policzyłaś, dobrze to ujęłaś.
<laughs> Ale jaki chuja. No może dobrze to policzyłaś, no. Może dobrze, no.
2 lata.
Dobrze to ujęłaś.
Czekajcie widzowie, patrzę na czat, ludzie piszą. Ja pierdzielę, ale komentarze. Ale ludzi cię ogląda, 30.
Ile ona ma ludzi? 37 osób.
Ja pierdzielę, ale komentarze. Ale ludzi cię ogląda, 39 osób, wow.
O, nie spamujcie, kurwa.
A dałbyś mi...
Nie spamujcie, kurwa.
O, nie spamujcie, kurwa.
No jestem na twoim live'ie teraz.
Ale kurwa, no teraz pierwszy raz jesteś, musisz być...
Nie bluźnij!
Naucz się liczyć!
Nie bluźnij.
Naucz się liczyć.
A bo ci wyciągam cycuszki.
A uśmiechnij się. Kurwa, ty nie miałeś... Oj, przepraszam. A ty może nie miałeś tak, że nie miałeś któregoś zęba?
Nie mam wszystkie.
Któregoś, kurwa. No, tylko jednego.
On nie miał jedynek? Wiedziałam, że nie miałeś jedynek. Coś mi się właśnie...
Miałem jedynki, oni hejterzy piszą na czacie, hejterzy.
<laughs> Hejterzy kłamią.
Hejterzy! Ja wiedziałam, że ten...
Dobra widzowie, teraz wszyscy się spotykamy z nią i czochramy jej cycuszki. Czochramy jej cycuszki. Spotykamy się 25 i czochramy jej cycuszki.
Ale jest...
<laughs> Ale się zamyśla, zastanawia się, czy się zgodzić.
Ile dałeś za te jedynki?
Co mam?
Ile dałeś za te jedynki?
Mam zęby, dawno temu miałem zęby. To są prawdziwe zęby.
O no.
Powiedz mu, że pabianicka mafia go zabija.
To są prawdziwe.
<laughs> Mi się wydaje, że chyba kiedyś jakiegoś zęba nie miałeś. <laughs>
Ja mam zdane już S08, S09. Jestem już prawowitym technikiem informatykiem.
Ja też jestem.
Brawo!
O kurwa, ale mnie zaraz rozpierdoli coś.
Ja też jestem. Znów są złomek.
Nie denerwuj się, bo cycuszki ci zaczną falować. Cycuszki ci falują za to.
Tobie zaraz zacznie coś innego falować. Myślę, że już faluję od początku, jak ze mną rozmawiasz.
Falować to może cię cycuszki, jak ja będę lizał, no.
Ej, Thor, dzięki, że wpadłeś.
Chyba jak on się oślinił. Patrzcie na Jaspera. Patrzcie, jak się oślinił. <laughs> Jaki to jest debil. Patrzcie, patrzcie.
Falować to może cię cycuszki, jak ja będę lizał, no.
<laughs> Nie, kurwa. Ja muszę odnieść te chrupki jebane. Zaraz będę. Ja pierdolę. Może zęba wypluł. Dobra, uwaga. Analiza.
Ej. Tobie zaraz zacznie coś innego falować. Myślę, że już faluję od początku, jak ze mną rozmawiasz.
Falować to może cię cycuszki, jak ja będę lizał, no.
<laughs> Naprawdę chyba zęba wypluł, kurwa. My to musimy spowolnić, kurwa. Czekajcie.
Może cię cycuszki, jak ja będę lizał.
Kurwa. Zobacz trzeci komentarz. Patrzę. <laughs> Ząb mu kurwa wypadł.
To może cię cycuszki, jak ja będę lizał, no.
Ej, Thor, dzięki, że wpadłeś.
Naprawdę to wygląda, jakby mu ząb kurwa wypadł.
O, przepraszam. Cycuszki to ci będą falować, jak ci będę je na
No ja pierdolę. To się na gifa nadaje.
będę lizał, no.
Ej, Thor, dzięki, że wpadłeś.
O, przepraszam. Cycuszki to ci będą falować, jak ci będę...
Ej, Thor, dzięki, że wpadłeś.
O, przepraszam.
O, przepraszam. <laughs> Tak na szybko. O, przepraszam, ząb mi wypadł.
Cycuszki je będziemy lizać. Zaproszę moich kolegów. Aha, rozłączyła się,
<laughs> Ryśka Jaro, kurwa. No wspólne.
dobra. Rozłączyła się frajerka. Rozłączyła się, widzowie. Bała się, że wyczocham poroże. Że jej cycuszki
Gangbang wójcików.
wyczochram. Bała się tego.
<coughs> O kurwa.
Co za kolesiowa?
Skurwysyn chciał mi rucha. Suba i łapkę.
Zajebiste masz cycuszki.
Zajebiste masz cycuszki.
Czekaj, XL cheatę.
Chory na głowę, kurwa.
Wylizałbym ci te cycuszki i poroże. A później spuścił ci się na twarz.
Co on pierdoli, kurwa?
Pozdrawiam, Dawid Jasper.
<laughs> Pozdrawiam, Dawid Jasper. <laughs> Ta cała wiadomość, kurwa. Uwaga, ja też podgłośnie, kurwa.
Wylizałbym ci te cycuszki i poroże. A później spuścił ci się na twarz. Pozdrawiam, Dawid Jasper.
<laughs> Ja pierdolę.
Byli dałbym ci te cycuszki.
Wylizałbym ci cycuszki,
Jeszcze ta jebana Iwona źle, kurwa, napisze 5 razy.
później spuścił ci się na twarz. Pozdrawiam, Dawid Jasper.
Nie, tak nie piszę.
Byli zabym ci cycuszki, a później spuścił ci się na twarz. Pozdrawiam, Dawid Jasper.
Już mi łeb napierdala od tego.
Ale by ci wyczochrał te cacuszki. Gagry, gagry, gagry.
Nie!
<laughs> Jakiś widz ją wysnajpił, kurwa. <laughs>
Co?
Pozdrawiam Złomka, pozdrawiam buziak dla Złomka.
Pozdrawiam Złomka.
Nie powinno się tak robić.
Suka trochę ścięło, to jest jak jetlag. We mnie w uszach mówi, że ma werbel. Zbijam tych pozerów, ale nie gram w kręgle. Pull up in the phantom, pull up in the Hellcat.
<clears throat>
Dawid Jasper. 6 złotych. Byli zabym ci cycuszki, a później spuścił ci się na twarz. Pozdrawiam, Dawid Jasper.
Johnny. O kurwa.
Pozdrawiam, Dawid Jasper.
Pozdrawiam.
<laughs> Kurwa mać. <laughs> Nowy sample. Ty, ale to mi przypomina, jak kiedyś Jasper też takie kurwa odgłosy wydawał. Tak się cieszył.
Zabym ci cycuszki, a później spuścił ci się na twarz. Pozdrawiam, Dawid Jasper.
O, policja jedzie.
Pozdrawiam, Dawid Jasper.
Czekaj, czy jak wali Jasper, to też tak robi. No nie wiem, ciekawe.
Buziak, nie robię wyjątków nigdy z donatami.
<laughs> Ale donata dostała, kurwa!
Dziękuję za 6 zł. Kurwa, no po prostu. Dziękuję.
Ale jej pocisnąłem!
Na sprincie.
Ale ją, kurwa, pocisnąłem! Ale jej donata, widzowie, wysłałem!
Oh my god.
Ja pierdolę!
Hej.
Co on odpierdala?
A mi noga swędzi.
Ta jego noga swędzi już kurwa rok czasu.
Kurwa.
On 7 miesięcy temu mówił, że strupek swędzi na nodze i dalej kurwa go swędzi.
Coś mi się w nogę stało, kurwa mać. Ja pierdolę. Bo mi krew chyba leci. Tak.
Gnije mu ta noga.
Zdrapałem sobie strupek. Ja fajnie z korinką, będzie ping-kong.
I właśnie zastanawiam, co Jasper na co dzień robi. On właśnie chyba leży na tym pierdolonym tapczanie, drapie tego strupka i męczy miśkę, kurwa, coś do niej gada.
No! A!
To jest pojebane.
A! A! Miśka fajnie robi.
Wygląda, jakby nóg nie miał.
A! Fajnie Miśka robisz to. Robisz to. Uwielbiam cię, Miśka. Kocham cię, kurwa, za twoje. Uwielbiam
Tata, słychać cię, idioto! Na live'ie.
twoje takie dobre poczucie humoru. Prawda, mój ty, mój mentesie?
<laughs> Jakie zaczęła... Jaki odgłos zaczęła wydawać, kurwa, dziwne.